Hejka wszystkim, ja mam na imię Ksenia i dzisiaj jesteśmy na stronie CSGONET, gdzie będziemy otwierać różowe skrzynki. Na koncie dzisiaj mamy 999 euro i będziemy próbować dzisiaj zwiększyć nasz kapitał. Ja tylko przypomnę, że nad głową mam swój promokodzik PL30, z którym doładowuję właśnie konto i który Wam też polecam. Macie go w opisie, tam także jest link na stronę CSGONET. No cóż, zacznijmy. I widzimy tutaj pierwsze, co od razu rzuca się mi w oczy, to edycja limitowana oczywiście, bo jest jako pierwsza kategoria i to jest Time to Shine. Różowe, jest bardzo, bardzo tani, ale jest przepiękniutki. Patrzcie, jak jest wykonany sam case. On jest bardzo tani, więc będziemy otwierać dużo razy, żeby zdobyć coś fajniejszego, ale zobaczcie, z tego powodu, że jest tańszy, mamy tutaj także tańsze rzeczy, widzicie, nie? Ale mamy tutaj UMP 45 Blaze za 28 euro, Glock 18 za 9 euro, M4A1S za 8,29. No cóż, spróbujmy od razu razy 10, to jest tylko 1 euro, moi drodzy, ale nie oczekuję nic wielkiego. Chciałam spróbować właśnie tą taktykę, żeby otwierać takie same kolory. Możemy spróbować jeszcze raz, jeszcze raz próbujemy, ale dzisiaj też nas czekają bardziej ciekawsze case'y, ale też wierzę, że można coś fajniejszego tutaj dostać. 1 euro, ale jednak jak się dostać jakieś 5 czy 6, no to zawsze fajnie. Idziemy dalej, idziemy dalej z Wami, a dalej jest u nas Bubblegum. Bubblegum jest też dosyć tani, więc od razu otwieramy 10 razy. Co my mamy tutaj w środku? W środku mamy M4A1S za 26 euro, to jest najdroższa rzecz w tym case'ie, to trzeba też brać pod uwagę. AK-47 za 20 euro i Desert Eagle za 16. My mamy tutaj 4 euro, za bardzo nic nie mamy do stracenia, więc możemy próbować. Bubblegum wygląda niesamowicie fajnie w ogóle. Sam case podoba mi się, jak w CSGO.net w ogóle wyglądają case'y. Co my tutaj mamy za 4,82? Super, wyszliśmy w zero. Wyszliśmy prawie w zero, nawet jesteśmy trochę do przodu. Super, jeszcze tutaj zostaje. Zobaczymy, czy da się coś tutaj jeszcze fajniejszego zdobyć. Okej, też nieźle, jest super. Jeszcze raz próbuję ostatni raz i idziemy z Wami dalej. Nas czekają jeszcze więcej case'ów. No patrzcie, super, ten case w ogóle fajnie się opłaca. Tutaj fajne skiny są, ale tanie, tanie. Warto było tego oczekiwać. Dalej mamy z Wami case'ik Nightlife. Widzicie, on jest taki z odcieniami fioletowego, ale jednak jest różowy według mnie, jest. Tutaj już mamy troszeczkę droższe rzeczy, 45 euro za Desert Eagle, także AK-47 za 41 euro, więc fajnie. Death by Kitty 39 euro, P90, super, fajnie. Otwieram od razu razy 5. Próbujemy, otwieramy. I co mamy tutaj? Tutaj mamy za 7 euro, super. Jesteśmy do przodu, ten case fajnie się opłaca. Dzisiaj podoba mi się, wiecie co, jakoś tak czuję dzisiaj tą nutkę powodzenia. Jeszcze raz próbuję. Razy 5, to tylko jest razy 5, nie razy 10, więc fajnie, okej. Myślę, że możemy jeszcze raz spróbować i idziemy dalej. I idziemy dalej, bo chcę spróbować takich, dzisiaj jeszcze mam na oku kilka fajnych, fajnych case'ów. Dobrze. Dalej mamy z Wami GTA 6, fajny, po prostu fajnie zrobiony, detalizacja jest niesamowita i po prostu jest przekonany też motyw gry, super.
Tutaj już, oh my god, rękawiczki za 1000 euro. Nóż za 718, Stiletto Knife, patrzcie, i bayonet, mój ulubiony bayonet Fade za 663 euro. W ogóle tutaj już o wiele fajniejsze skiny, a zauważcie, że cena nie jest wcale tak aż przerażająca. Więc próbuję od razu na podwójnym 14 euro. Najpierw na podwójnym spróbujemy, a później już troszeczkę zwiększymy. I od razu <laughs> mamy 18 euro. Ja nie mogę. Dzisiaj jest naprawdę jakiś mój dzień. Naprawdę. Dobra. To jest tylko 14 euro. Jesteśmy 4 euro do przodu teraz aktualnie z tego, że po prostu no nawet nie oczekiwałam nic z tego. Super, 10 euro, cashbacku, nie jest źle. Mogło być zawsze gorzej. Cóż nam tutaj wypadło? <laughs> 43 euro! Że mi się tak powiodło, ja pierdzielę. Dobra. GTA 6 akurat zostawiam w kolekcji moich ulubionych case'ów. Idziemy z wami dalej, a dalej mamy mining skrzynki. Ja dzisiaj chcę otworzyć jednak Neo Noir, bo Hyper Mining dosyć często otwieram. Dzisiaj zacznijmy od Neo Noir jednak. I zobaczymy, tutaj jest bardzo tanie, 17 centów. Za to tutaj jest za 21 euro najdroższe AWP, Neo Noir też. No widzimy, że tutaj najdroższe rzeczy są właśnie z tej serii właśnie Neo Noir. Próbujemy razy 10 od razu spróbujmy, bo tutaj dosyć tanie rzeczy, tylko 2 euro. Zobaczymy, co my tutaj mamy. No oczywiście nic takiego wyjątkowego, ale próbuję jeszcze raz, próbuję jeszcze raz. I tutaj Glock 18 za 11 euro, czyli poważniejsze rzeczy już. I mamy 11 euro cashbacku. No w ogóle pięknie, pięknie. Ja po prostu dzisiaj otwieram wszystko, co chcę i mogę się nie martwić. Idziemy dalej. Idziemy w Neo Rider Money. 17 centów i tutaj już AK-47 Neo Rider za 41 euro, Neo Rider za 8 euro. Tutaj już tańsze rzeczy, ale spróbujmy otworzyć dla eksperymentu. Czemu nie? Czemu nie? I jednak ta taktyka z jednakowymi kolorami w case'ach dosyć fajnie się sprawdza moim zdaniem. Po prostu sobie wybrałam dzisiaj różowy i uważam, że no nieźle nam idzie, nieźle. Okej. Okej, no różowe coś niech mi wypadnie, coś fajniejszego nie będzie chyba dzisiaj, nie? Neo Noir dzisiaj nie jest po mojej stronie. Ale to nic, to nic, jeszcze mamy dużo skrzynek do sprawdzenia. W skrzynkach blogerach wyjątkowo z różowego mamy tylko właśnie Mama Swiggy, którą już otwierałam i ostatnio w sumie fajnie mi dała, więc zobaczymy, co będzie za tym razem. Falchion Knife za 236 euro, AK-47 Vulcan za 234 euro, a także M4A1S za 223 euro. No patrzcie, tutaj są już fajniejsze rzeczy w ogóle dla skrzyniek blogerów. To nawet fajne kwoty, bo jak widzę, tak czasami dosyć tanie mają. Dobra, razy 10, 18 euro i próbujemy. Próbujemy, Mama Swiggy. Okej, no 8 euro, nie fajnie. Schodzę na 5, razy 5 próbujemy i zobaczymy, co będzie z tego. 6 euro z powrotem, dobrze, nie najgorzej, ale chcę jeszcze raz spróbować, jeszcze raz się upewnić i jak nie...
To, no patrzcie, super. Okej, nie najlepsza sytuacja, ale jednak wyszliśmy tutaj w zero. Mniej więcej oczywiście, nie liczę dokładnie. Dalej mamy skrzynki niestandardowe i tutaj od razu CLASSIFIED, różowy kwiatek, który po prostu od razu wpada w oko. Tutaj mam M4A1S za 3529 euro, M4A1S za 2340 euro i MP9 za 1627. Dobra, próbujmy na razy 5 od razu. 34 euro. Co mi to da? 15 euro cashbacku, nie najgorzej, ale jakoś mniej mi się dzisiaj idzie już. Tak troszeczkę czuję, że powodzenie odchodzi. Okej, 28 euro. Trzeba było trochę ponarzekać. Trzeba było trochę ponarzekać, żeby wróciło powodzenie. Ale i tak nie jesteśmy nadal w plusie, tylko w mniejszym minusie, <laughs> powiedziałabym. 48 euro, dobra, dzisiaj będę więcej narzekać, naprawdę. <laughs> Okej. Z różowych skrzyniek, co my możemy jeszcze z wami dzisiaj takiego ciekawego otworzyć? Ja bym chciała jeszcze bardzo mocno otworzyć Sakurę. Ona jest tak piękna, zawsze na nią patrzę i jakoś, no nie mogłam, nie miałam możliwości, a teraz jak mamy różowe skrzynki, naprawdę możemy spróbować. Navaja Knife za 141 euro, Broken Flame Gloves za 82, M4A1S za 59 euro. Od razu nie przedłużając, idziemy razy 10 i próbujemy 11 euro. Zobaczymy, co nam to da. A dało nam to niewiele, 6 euro, ale i tak mamy z powrotem. Nie jest najgorzej. Próbujemy jeszcze raz. Próbujemy jeszcze raz na razy 10 i mam nadzieję, że będzie lepiej. 13 euro. Super, jesteśmy do przodu, ale nadal nie dużo. Ja chciałabym jakąś dużą wygraną. O. I tutaj mamy 10 euro. Super, zero. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Dobrze, myślę, że możemy już iść na nasze konto i zobaczyć, ile udało nam dzisiaj zgarnąć. Wchodzimy na nasze konto, wciskamy sprzedaj wszystkie i razem mamy 269 euro. Słuchajcie, nie jest tak, jak oczekiwałam, nie jestem w mega plusie, ale jesteśmy prawie w zero. Ja zdobyłam fajnych skinów, zdobyłam zadowolenie po prostu z tej gry, bo naprawdę szło bardzo fajnie. Skinów mamy też dosyć dużo. Teraz powybieram, które mi bardziej się podobają i zostawię sobie. Was zachęcam do skorzystania z promokodu. Spróbujcie moją taktykę, spróbujcie swoją taktykę i napiszcie, która jest lepsza. Pa, pa!